To tak bardzo w telegraficznym skrócie, proszę Państwa, te, ta oferta turystyczna, chcemy, którą chcemy za, Państwu zaproponować. Oczywiście, a w porównaniu z tą, w powiązaniu z tą ofertą turystyczną, to jest kwestia tego, że albo już istnieje, albo się buduje sieć pensjonatów, lokali gastronomicznych. Macie przykład nowego obiektu, w którym odbywa się to forum teraz, jak również sieć obiektów na wsiach, czyli tak zwanej agroturystyki. Agroturystyki mogę powiedzieć na wysokim poziomie. To już są naprawdę obiekty takie, gdzie ani gospodarze tych obiektów, ani władze samorządowe, ani mieszkańcy nie muszą się wstydzić, że do tych, w tych obiektach przyjmowani są turyści. Pozostaje jeszcze jedno moje marzenie i myślę, że może do końca mojego życia to marzenie się spełni. To jest kwestia odbudowy wieży widokowej na Śnieżniku, tej, która kiedyś istniała i która za chwileczkę prawdopodobnie się nie pokazała, to pokaże się, była przed chwileczką na, na, na tym tutaj pokazie, tą wieżę odbudować. Oczywiście tutaj też się pojawiają przeszkody typu ochrona przyrody, rezerwat i tak dalej, i tak dalej, ale mam na... nie chciałbym zostać ojcem chrzestnym tej wieży, ale mam nadzieję, że, że może potrzymałbym przynajmniej tą wodę święconą, którym będzie kiedyś pokropiona ta wieża, może to się uda i to jest taki jeszcze mój um, bardzo istotny problem, który chciałbym, się, chciałbym zrealizować. Natomiast um, powiązanie turystyki, czy um, pewna oferta turystyczna nie może być oderwana od innych działań, które gmina musi prowadzić i które musi przygotować. Mam na myśli kwestię pewnej infrastruktury tutaj, ażeby inwestorzy mogli budować swoje obiekty i żeby turyści mogli w ten rejon przyjeżdżać. Mam na myśli kwestię dróg, kanalizacji, wody, kwestie kolei. I to są te problemy, które no nie zawsze gminy są w stanie same zrealizować. Muszą współdziałać tutaj czy to z samorządem powiatowym, czy z samorządem wojewódzkim i te problemy wspólnie rozwiązywać, pozyskiwać środki finansowe. Mogę powiedzieć, że akuratnie w tym roku tak szczęśliwie udała nam się współpraca, jeśli chodzi o samorząd województwa dolnośląskiego, gdzie wspólnie, oczywiście przy jakimś tam nakładzie zdecydowanie mniejszym gminy, będzie remontowana czy odbudowana droga wojewódzka właśnie od stacji kolejowej w Stroniu do urzędu, to jest prawie tysiąc sześćset metrów. To utrudnia turystom tutaj przejazdem i to zostanie zrobione, jak również wzdłuż tej drogi ścieżka rowerowo, ścieżka piesza, nie, odwrotnie, chodnik i ścieżka rowerowa, taki ciąg, bo to faktycznie w tym momencie zagraża bezpieczeństwu. Ja, proszę Państwa, na koniec chciałbym o jednej rzeczy, która wydaje się mało istotną, ale która, na którą ja jestem bardzo wyczulony. W niektórych wypowiedziach naszych pada taka informacja, że, a posłużę się przykładem. Przeczytałem dzisiaj w kalendarium prac członków zarządu województwa dolnośląskiego, co robią. Nieraz zaglądam, podglądam, co robią, może gdzieś tam się człowiek wkręci, jakieś pieniądze wyciągnie. I wyczytałem, że pan marszałek Szczygieł dzisiaj jest w Czarnej Górze. I to mnie od razu zbulwersowało, ten zapis w Czarnej Górze, bo nie ma takiej miejscowości Czarna Góra, nie ma takiego pojęcia. Znajdujemy się u podnóża góry, tej, która się nazywa Czarną Górą. Znajdujemy się w miejscowości Sienna, a w gminie Stronie Śląskie. I to powinniśmy jasno pokazywać, wypuklać. Drugie takie bardzo często popełniany błąd, a dotyczący jak gdyby naszego powiatu, to jest e, mówienie, że gdzie jedziesz? Do Kotliny Kłodzkiej. Nie, proszę Państwa. Kotlina Kłodzka to jest zdecydowanie węższy zakres terytorialny niż ziemia kłodzka. Nie wszystkie gminy naszego powiatu należą do Kotliny Kłodzkiej. Do ziemi kłodzkiej tak. Musimy pewne um, uwypuklać rzeczy. Ja bym na przykład bardzo chciał, żeby turyści, no i tu rozmawiam a, z gestorami, żeby turyści mówili, że przyjeżdżają na narty do Stronia Śląskiego, a nie mówili, że przyjeżdżają na narty na Czarną Górę. Bo to zupełnie inaczej się, to, to jest inna jak gdyby promocja tutaj tej gminy. Myślę, że z biegiem czasu to się uda. Podobnie jest sytuacja na przykład, gdzie jedziesz, do Zieleńca, e, prawda, a nie jest to kojarzone z gminą Duszniki. Także jest takich parę elementów, na które no, musimy w naszej promocji, w naszych działaniach marketingowych zwracać uwagę. Ja dziękuję Państwu, jeszcze raz serdecznie Państwa witam i życzę udanej konferencji.